Witam was, widzowie, dzisiaj robimy, te, robimy recenzję tej oto figurki japońskiej za około sześćdziesiąt osiem złotych kupione w sklepie Lokach. E, tak oto wygląda, tak oto prezentuje się pudełko, to jest serio piękne. Jak tylko zobaczyłem tę figurkę, to od razu chciałem sobie kupić. I właśnie sobie kupiłem. I sami zobaczcie na dodatki. Więc tak, ale najpierw zajmijmy się, zajmiemy się figurką, tak? I tak, i tutaj plusem jest to, że figurka jest przyczepiona do podstawki, co robi takie coś, taki efekt mocno kolekcjonerski. Poczekajcie, bo słońce mi... Patrzcie, mój sposób zamykania. Dobra, więc tak, słońce mi trochę waliło po oczach, ale sami zobaczcie. Ta figurka wygląda tak, jest serio piękna. Powiem, że opłacało się za to. Mamy, ale przejrzymy jeszcze detalom. Tutaj mamy tak coś, to możemy zdjąć. Bo wszystko możemy z tej figurki zdjąć, jakbyście wzięli. Wszystko, no, no. Chyba nie, nie możemy, nie możemy. To możemy, ten pasek możemy, ale innych nie możemy. Szkoda. Bo, bo ciekawe, czy by można, bo jak w lalkach Barbie, różne ciuszki. Em, I sami zobaczcie sobie na tą suknię, jaka ona jest piękna i sama figurka jest serio piękna, bo czasami, nie wiem, czemu ja już to setny raz mówię. Może jeszcze taki wachlarzyk, no, no, zawinięty wachlarzyk. A, a to jest dodatek. Myślicie, co to jest? To jest sam taki chyba? Jakiś, nie wiem, jak to w sumie ocenić, co to jest. To wygląda trochę, no nie, nie wiem, jak to może wyglądać, nie wiem, co to jest w ogóle. To jest chyba, aha, to jest harmonika chyba taka, tak! A i widzowie, żebyście tą harmonikę by, by, lepiej widzieli, no to tutaj dam ją, tak ładnie wygląda. No i no, no i według mnie figurka jest już warta dużo dosyć. Pewnie na O L X gdzieś będzie dużo jest warta pewnie. Dosyć dużo, bo ona jest limitowana też trochę, pewnie trochę, bo ja nigdy nie, nigdzie nie widziałem na Allegro takiej, takiej, w takim pudełku i takiej wersji. Nigdzie nie widziałem, chyba to jest specjalna edycja tego, Loka. Bo Loka to wiecie, taki sklep. Jest, indyjskie rzeczy są wykonane w Indiach i fajny, fajny sklep, polecam wam ogólnie. I też idealny jest dla kolekcjonerów, bo kolekcjonerzy będą zadowoleni. Bo ja jestem na przykład kolekcjonerem. Jeśli mam wam to udowodnić. O! O! Idealnie. Jeśli mam wam to udowodnić, to tam macie dowód figurki z Piątku trzynastego, Predator, Blue Slayer. Jeszcze jakieś chińskie figurki. Mm, jeszcze kupiłem sobie jakiś tam wisiorek. Tak to wygląda. Illuminati. W takim kształcie Illuminati. Kurczę, nie mogę wam tego pokazać, muszę zdjąć.
Takim, który kupiłem. Też mega dobry, według mnie mega fajny. Mi się mega podoba. Zakładam jeszcze taki pierścionek kupiłem sobie. No, dużo rzeczy kupiłem. I chciałem też i sami, zob- i sami zobaczcie, jak to wygląda. Tak. I to jest, tak, lecimy do szczegółów. Te oczy są ledwo widoczne, bo to są chińskie oczy, tak? To są japońskie oczy, japońskie oczy, tak? Japońskie. Jest to od firmy. Jest to od firmy z Hong Hee Fang i to jest dobra firma, jeśli chodzi o figurki kolekcjonerskie. Jeśli chodzi o figurki kolekcjonerskie, to jest dobra firma, bo robi serio zbyt dobre te figurki kolekcjonerskie. Jak za taką cenę, jak za cenę sześćdziesiąt dziewięć złotych i zero groszy, to serio, ja się zakochałem w tej figurce od pierwszego wejrzenia, serio. Jak ja tylko zobaczyłem, jak ona wygląda w pudełku, to od razu powiedziałem, kupuję to. No i tak oto wygląda ta figurka. Teraz zobaczymy, pokażecie. Zobacz, pokażę wam, jak to wygląda w pudełku. A więc tak, taka, tak ta figurka wygląda w opakowaniu. I no, dobra, więc sama ocenka tej figurki. dziesięć na dziesięć. Według mnie jest serio piękna, zbyt piękna i po prostu, no, dziesięć na dziesięć. Samo pudełko też jest piękne. Wszystko jest w tej figurce piękne. Serio, wszystko. Polecam wam to kupić. Polecam.